Cześć, witajcie. Cudni ludzie w ten przepiękny poranek. Jestem gdzieś zagubiona w Niemczech <laughs> i mam oczywiście wolny weekend. I ciekawa rzecz do mnie przyszła. Ostatnio podczas rozmowy z jednym ze znajomych e, zauważyłam, że on bardzo jest negatywnie nastawiony do rzeczywistości. Mówił takie rzeczy w stylu: świat jest do dupy, e, zawód kierowcy jest coraz gorszy, młodzież jest okropna, nie ma żadnych wartości. A ja mu mówię, że przecież to nie jest prawda, bo ja widzę ten świat zupełnie inaczej. A on mi mówi, nie, nie, to są jakieś, mówię, wyjątki do mnie. A ja myślę sobie tak, że możesz oczywiście widzieć tylko ciemne strony, te szare rzeczywistości i całą uwagę na nich skupiać, ale możesz też zrobić kilka kroków i zmienić perspektywę i zobaczyć te wszystkie cudowności, które są wokół ciebie. Przede wszystkim swoje własne wartości, wyjątkowości, swoją własną unikatowość, ale też ludzi dookoła, którzy cię otaczają, którzy mają przepiękne charaktery, którzy są na najwyższej wibracji, którzy są pomocni, uczynni, wartościowi. Wszystko zależy od tego, czy jesteś w stanie poszerzyć trochę swoją świadomość. Na tyle, żeby zrobić te kilka kroków i zmienić perspektywę, zmienić punkt widzenia. Czy jesteś upartym osiołkiem i całe życie trwasz przy swoich przekonaniach, że wszystko jest szare, czarne i do dupy. <laughs> A ty jak myślisz? Jak masz ochotę, napisz do mnie w komentarzu. Ja wiem, że od jakiegoś czasu bardzo mocno to czuję, wszystko jest dualne i tyle piękna wokół nas, które jest, a którego my sami nawet nie chcemy zobaczyć. My się świadomie przed nim nieraz zamykamy. Pytanie czemu? Uściski dla Was dzisiaj i na każdy momencik.